Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest dzisiaj ze mną.
Cześć, jestem Ania.
Postanowiłam Cię, Aniu, zaprosić na krótką rozmowę, ponieważ uważam, że możesz być sporą inspiracją dla innych osób, no bo jesteś bardzo zdeterminowana i w stosunkowo krótkim czasie osiągnęłaś fajne wyniki, mając jeszcze sporo innych obowiązków na głowie. Także może opowiedz najpierw, kiedy zaczęłaś działać na Vinted i jak te Twoje początki wyglądały?
No na wstępie bardzo mi miło. Wiesz co, no moje początki zaczęły się tak pod koniec lipca. Trafiłam w sumie ponownie na Twój profil, obejrzałam kilka rolek i przypomniało mi się, że kiedyś dostałam od Ciebie na maila darmowy poradnik, jak zacząć zarabiać na Vinted. Obejrzałam go, a na drugi dzień w sumie wystawiłam po córce sukienkę, która sprzedała się chyba w ciągu 2 dni. Nie były to super zdjęcia, ale za te zarobione pieniądze kupiłam właśnie e-booka Twojego o robieniu zdjęć. No i już wtedy już się wkręciłam na maksa.
Okej, czyli w lipcu 2024 po prostu zaczęłaś.
Tak.
W takim razie, kiedy po raz pierwszy trafiłaś na mój profil i jak wyglądała wtedy Twoja sprzedaż?
Na Twój profil pierwszy raz trafiłam jakoś właśnie w 2023 roku, ale nie sprzedawałam wtedy na Vinted. Po prostu korzystałam z tego tak od czasu do czasu. Też jak widziałam Twoje rolki na profilu, to nie wierzyłam w to, że można w ogóle zarabiać na Vinted, tak? I takie kwoty. Wtedy pobrałam te darmowe materiały, no i zapomniałam o nich. Tak jak wspomniałam właśnie wcześniej, ponownie trafiłam na Ciebie, ale jakoś pod koniec lipca 2024.
Okej. Okej, czyli w zasadzie prawie rok później tak naprawdę to było, nie?
Tak, tak.
Okej, no to dlaczego się zdecydowałaś zacząć z tym biznesem i co Ci to dało w ogóle?
Wiesz co, taką dużą inspiracją też dla mnie było to, że przeglądałam Twój profil i Twoje wyróżnione relacje, no i te kwoty takie inspirujące. No i na początku zaczęłam to traktować jako zabawę, tak? Coś takiego nowego, czego można się nauczyć. Dawało mi to dużo frajdy zrobienia tych zdjęć i nauki tego wszystkiego, bo to nie było takie proste na początku. A jak zaczęłam już zarabiać, pierwsze pieniądze się pokazywały w portfelu Vinted, no to mnie wciągnęło.
Dobra, a w jaki sposób doszłaś w końcu do tego etapu, gdzie założyłaś firmę?
Postawiłam sobie cel, że to będzie moje główne źródło dochodu. Dużo inwestowałam czasu i też pieniędzy na rozwój, bo bez Twoich e-booków, bez indywidualnego szkolenia oraz kursu masterclass nie byłabym w tym miejscu, co teraz. Wszystkie wskazówki, uwagi, polecenia staram się wprowadzać, no i widzę tego efekty.
Okej, no to widzę generalnie, że Ty po prostu bardzo się angażujesz i faktycznie wprowadzasz tą wiedzę w życie. Widzę po prostu różnicę między Tobą a niektórymi osobami, które na przykład po szkoleniu nie wprowadzają żadnych zmian, nie? Bo zdarzały się takie osoby, no i to jest właśnie ta różnica.
Mhm.
No a jak wygląda Twoja sprzedaż w tym momencie i na ten moment ile zarabiasz?
Wiesz co, no, sprzedaż mam praktycznie codziennie. Jestem zadowolona z wyników, jakie osiągam, aczkolwiek jakbym miała właśnie więcej czasu i to byłoby moje główne zajęcie na co dzień, no to wyniki byłyby znacznie wyższe. Lubię robić to, co robię, no daje mi to dużo satysfakcji. Ile zarabiam w tym momencie? No, sama wiesz, że każdy miesiąc jest inny, tak? Firmę mam dopiero 2 pełne miesiące, no teraz jest trzeci.
Mhm.
W listopadzie przykładowo mój przychód wynosił około 8 tysięcy, w grudniu mniej, no bo to i święta, i to wszystko, dzieci, studia, to już mniej, no to około 6 tysięcy. No uważam, że zdecydowanie warto się w to wciągnąć, tak? Ja czerpię z tego przyjemność, z wykonywania tej pracy, no i nie jest taka bardzo wymagająca, o ile się do tego dobrze podejdzie, tak?
Okej, no i tutaj myślę, że trzeba zaznaczyć, że właśnie masz ten czas bardzo ograniczony, bo mówiłaś właśnie, że masz trójkę dzieci i jeszcze robisz studia, no to naprawdę sporo obowiązków i jeszcze swoja firma.
Tak. Tak, no jest.
No a z jakimi wyzwaniami zmagałaś się na samym początku?
Wiesz co, myślę, że takim największym problemem było to, żeby znaleźć takie rzeczy, które się sprzedadzą. Żeby nie szukać tego, co podoba się tylko mi, ale też nie brać wszystkiego jak leci, że jak widzę, o wełna, tu merino, no to biorę, tak? No w zasadzie no dalej się tego uczę, bo jak widzę fajny kaszmir, ale jednak rozmiar na metce, a jak faktycznie wygląda, no to szkoda pieniędzy, tak?
No skurczony, nie? Dokładnie.
Tak, bo, ale no, czy tam jakiś albo sfilcowany i nie da rady tego odratować. No i trzeba cały czas też uczę się tego, co się najlepiej u mnie sprzedaje, bo no, każdy profil jednak na Vinted jest inny i też każdy bierze coś pod siebie, tak?
Okej. A jakie masz plany na przyszłość związane z tym biznesem i z Vinted?
No, chciałabym rozwinąć sprzedaż na taki poziom, żeby spokojnie zarabiać tak z 2 lub 3 razy tyle, ile obecnie. Stawiam sobie cele, które wiem, że przy nakładzie pracy jestem w stanie osiągnąć, tak? No ale to ten czas. Ten czas jest dla mnie kluczowy.
No właśnie.
<chuckles>
No właśnie, gdyby więcej czasu, to na pewno by było tutaj jeszcze więcej. A co zmieniło się u Ciebie w zasadzie, co zmieniło u Ciebie wprowadzenie wiedzy z tych e-booków, szkolenia i w ogóle dlaczego zdecydowałaś się z nich skorzystać?
Wiesz, kochana, no to jest must have dla każdego, kto chce wejść w ogóle w ten biznes. Ja, gdyby nie twoje wszystkie te e-booki, gdyby nie, w ogóle nie twój profil, ja bym w ogóle nie zaczęła tego biznesu, bo tak jak wcześniej mówiłam, mi nie weszło to do głowy, że można tyle w ogóle pieniędzy na Vinted zarobić, tak?
No.
Więc wszystko jest podane na tacy przez ciebie. No, na samym początku codziennie, powtarzam, codziennie wieczorem, jak kładłam się spać, przed snem analizowałam twojego e-booka ze zdjęciami i wyłapywałam błędy, jakie popełniałam. Dodatkowo, no, to było już, znaczy już, no 2-3 miesiące temu, tak? Ale muszę sobie odświeżyć jeszcze tą wiedzę, bo jednak w natłoku takiej codzienności to ta praca później schodzi na taki plan, że nie ma się czasu w to wszystko wprowadzać tak, jak by się chciało, więc muszę sobie odświeżyć tą wiedzę i popatrzeć jeszcze raz na te zdjęcia twoje.
No właśnie i to jest to, że ty faktycznie się na maksa zaangażowałaś i nie tylko przeczytałaś tego e-booka, ale też analizujesz i patrzysz, jakie robisz błędy. No i to jest jednak różnica, nie? To jest to, co jakby trochę się odróżniasz od na przykład innych osób, które tylko przeczytają, załóżmy, i odłożą na bok albo zapomną, nie?
Tak.
A co byś doradziła osobom, które boją się zacząć i działać?
Nie, nie.
Co najbardziej pomogło tobie?
Wiesz co, no co bym mogła doradzić, no żeby zaczęły inwestować, no ale inwestować przede wszystkim w swój rozwój, bo to jest coś, co pozwoli tak jakby bez strachu i strat materialnych wejść na duże obroty, tak? Pamiętam, że właśnie jak w sierpniu udało mi się zarobić jakieś tak około 2700, to całą tą kwotę przeznaczyłam na kolejne e-booki, bo kupiłam też e-booka z
Opisy pewnie, wiadomości.
opisy, tak, z opisami i jeszcze jeden taki inny. No na te e-booki, na szkolenie, no i przede wszystkim też na towar, więc wyszłam na zero, ale z całym tym zapleczem wrzesień skończyłam z przychodem 6400 i musiałam włączyć wtedy tryb wakacje, więc było warto. Ale też, no, co mogę dodać od siebie, że twój Instagram to również potężna dawka wiedzy i motywacji, więc polecam zacząć też od tego i od wszystkich wyróżnionych relacji. No, bać się i działać, no bo bez tego to się nie ruszy.
No dokładnie, bać się i działać, to jest naprawdę prawda.
Tak.
Okej, no to dziękuję Ci bardzo, mega się cieszę, że tak uważasz i że faktycznie tak jest. Faktycznie tak zauważyłam, że jest, że jeśli się inwestuje na początku w towar, wiedzę, sprzęt, no to później idzie z górki, więc uważam, że no nie warto tych pierwszych zarobionych pieniędzy brać do siebie, nie?
Tak, tak, właśnie.
Tak do siebie, na swoje jakieś zachcianki, potrzeby, tylko właśnie inwestować, no bo tak jest jednak z każdym biznesem, nie?
Nie, nie.
Tak, tak samo właśnie też, czy lampy, czy manekina, tak jak ty pod którąś rolką zapytałam się ciebie, czy manekin całopostaciowy jest opłacalną inwestycją, ty mi odpisałaś wtedy, że tak, to jeszcze w ten sam dzień zamówiłam, poszukałam na Allegro i zamówiłam.
No, pamiętam.
3 dni później już go miałam, więc te obroty też już były wyższe, tak? Zdjęcia weszły na wyższy poziom, że tak powiem. No teraz czekam na tak, teraz czekam na kuriera z lustrem, także
No właśnie, to są O, no właśnie, no to są takie inwestycje, które tak wpływają na sprzedaż, nie?
cały, tak.
Właśnie.
Tak, cały czas coś, ale to mówię, że to się zwróci, to jest 1, 2 dni góra i to się zwraca.
No. Okej, no to dziękuję Ci bardzo jeszcze raz, że chciałaś trochę opowiedzieć o tym, jak to u Ciebie było. Mam nadzieję, że tutaj dużo osób się tym zainspiruje. No i co? Do usłyszenia za jakiś czas.
Również. Pewnie, do usłyszenia. Dzięki za zaproszenie też.
Myślę, że jeszcze nie raz pochwalisz się tam jakimiś wynikami na czacie szkoleniowym, także <chuckles>
Tak, a dziewczyny też dają dużo, dużego powera, dużego kopa.
Tak, no widziałam. Często są jakieś właśnie fajne inspiracje. Dobra, no to co?
Dobra.
Do usłyszenia.
No to wszystkiego dobrego, hej.
Hej.